Wywiady z menedżerami z największych firm. Poradnik dotyczący wyboru najlepszej karty flotowej. Kalendarz nadchodzących zmian wprowadzanych przez Pakiet Mobilności oraz analizy trendów rynkowych. To tylko wybrane zagadnienia, które redakcja serwisu Trans.iNFO porusza na łamach najnowszego wydania magazynu Menedżerów Transportu.
Rozmawiamy z przewoźnikami ze wschodniej Polski o tym, jak dziś, w obliczu wojny, wygląda ich działalność. Sprawdzamy, w jaki sposób obecny kryzys gospodarczy wpłynął na pracę operatorów logistycznych i na organizację łańcuchów dostaw. W rozmowach z przedstawicielami największych firm z branży analizujemy, jak korygować stawki, jak zabezpieczyć zasoby oraz czy rzeczywiście dostawy just in time są skazane na ustąpienie strategii opartej na budowaniu zapasów.
Najnowszy magazyn Menedżerów Transportu to bezpłatne pismo dostępne w formie cyfrowej, zawierające blisko 90 stron praktycznej wiedzy, stworzone specjalnie z myślą o menedżerach firm z sektora TSL.
How could Rotel shipping containers work in a post-EU mobility package world? To find out, download the Trans.iNFO Transport Managers Magazine now. In our exclusive interview with Rotel's Christian Thiessen, you can find out what the company's expansion plans are, what drivers think about the company's Rotels, what the company is doing in the future, will it expand in Poland, and much, much more.
Grono autorów i wypowiadających się ekspertów to ponad 20 osób z kilku europejskich krajów. Publikujemy teksty prawników i analityków. Rozmawiamy z przedstawicielami firm, które działają na europejskim rynku i wprowadzają rozwiązania ułatwiające pracę, na przykład w świetle zmian wprowadzanych przez Pakiet Mobilności.
Szanowni Państwo, ukazał się najnowszy numer magazynu Menedżerów Transportu. W nim przyglądamy się konsekwencjom wprowadzenia najnowszego zestawu przepisów z zakresu pakietu mobilności, a więc patrzymy, jak wpłynęło ono na zapotrzebowanie na transport, podaż transportu, a także stawki transportowe na głównych kierunkach eksportowych z Polski. Ponadto analizujemy konsekwencje wojny na Ukrainie dla polskiego transportu, a szczególnie dla zapotrzebowania na transport, podaży transportu oraz stawek na trzech najważniejszych kierunkach wschodnich, a więc na Ukrainę, do Rosji i na Białoruś. Życzę Państwu miłej lektury.
Serdecznie zapraszamy do pobrania magazynu. Dostępny jest w serwisie www.trans.info.